Dzień dobry, dzień dobry kochani. No i przyszedł czas pakowania u nas. Arkadiuszek już tutaj się popakował, zaraz wam pokażę. Ja już też zaczęłam, ale u mnie troszeczkę większa jest to.
Już klimacik wakacyjny, salsa, salsa, salsa. Bo ja podobno będę zaraz jak wrócę uczestniczył w jakimś programie tanecznym. Izabela tutaj załatwiła nam występ.
Tak, tak, będziemy u Faridy, u Małgosi, tak. Także dwudziestego drugiego mamy nagrywki, jak wracamy.
Także będzie taniec brzucha. Mam już trochę brzuszek, nie? Żeby sobie potańczyć brzuchem.
No raczej, kuźwa. Taniec brzucha, jeszcze ci kolczyk do tego brzucha dam. Pokażę wam walizkę. Arkadiuszek, pokaż, co zapakowałeś.
Moja walizka jest najmniejszą z, z wszystkich pasażerów.
No.
Podstawowe dwie rzeczy. Dwie pary butów, jedna para długich spodni, e, cztery swetry, bo tam zimno wieczorkiem, z pięć podkoszulek, na drogę bluza, dżinsy, saszetka, karty, telefon. I zobaczcie, taka malutka walizka, jeszcze mam luz.
To teraz idziemy do mnie. <laughs> Tutaj jeszcze muszę wziąć buty. Jeszcze poszukam, mam gdzieś takie różowe.
Nie, no bez przesady. Bez przesady, Izabela.
Nie. Także to, to jeszcze na razie dwie pary, ale jeszcze będę pakować. No i tutaj jest moje może stanik, to wezmę, żeby nie ten... To jest moja walizka, jeszcze nie jest cała spakowana.
Wow! Znaczy tak, powiem wam, że ta walizka jest...
I jeszcze jest tu. I jeszcze muszę wziąć kosmetyki.
I kapelusz, najważniejszy kapelusz.
I kapelusz, bo jeszcze mam ten taki wielki, ale tego wielkiego chyba nie będę brała. I jeszcze muszę wziąć kosmetyki i jeszcze... Jeszcze mogę trochę rzeczy. Ja mam taką największą walizkę, chyba największą ma Damian, ale tak to wygląda. No, i bo ja tak lubię. Ja lubię dużo mieć rzeczy.
Ale szpileczki to tak nie za bardzo.
Dlaczego? Mam nie brać ich?
Nie, no trzeba, ale nie, nie za dużo.
Nie za dużo. Właśnie ustawiam sobie do nagrywek na YouTube'a, do tej mojej nie diety, ale na ten mój kanał Izabel i Thermomix. Ustawiam sobie właśnie tutaj kadry i tak dalej. Tak to właśnie u mnie wygląda, słuchajcie. I nie wiem, czy w tą stronę Thermomix, czy w tą. Najprawdopodobniej będzie tak i tak tutaj do mnie i będzie super. Także tak, ja już jestem spakowana. Arkadiusz też. Damian nie wiem. Julka chyba jeszcze nie wróciła z biegania. No powiem wam, że jestem taka troszkę podekscytowana tym wyjazdem. No już dawno nigdzie nie byliśmy. Ja byłam rok temu w Tajlandii w sumie. No byliśmy w Tajlandii. No Arek był ostatnio z Damianem, ale ja w Tajlandii. Także uuu, no cieszę się, cieszę się, że jedziemy. Słuchajcie, już jestem gotowa. Dzisiaj będę robiła roladę szpinakową. Taką na wyjazd robię dla nas e, roladę.
<laughs> Arek mi tutaj zagląda, dlatego e, patrzę, co on chce. E, będę robiła na wyjazd, bo wiadomo, lecimy w nocy o pierwszej, jedziemy już do Katowic, później rano dopiero mamy samolot, więc coś trzeba zjeść i robię taką roladę szpinakowo-łososiową z serkiem. No i to już wleci na mój kanał właśnie dzisiaj. Pewnie jak to oglądacie, to to już jest na kanale, więc, więc oglądajcie, patrzcie i róbcie, bo to jest coś przepysznego. Naprawdę coś przepysznego. A, i jeszcze, jeszcze jestem, jestem, jeszcze live'a zaraz będę robić, tak. I dzisiaj zrobię kawę cappuccino, chociaż ja kawy nie piję, ale zrobię. Tak, nic nie zrobiłam, nie nagrałam live'a, znaczy nie zrobiłam dzisiaj live'a, nie zrobiłam kawy cappuccino, jakoś tak. Tyle dzisiaj rzeczy jeszcze miałam do ogarnięcia, to pakowanie, jeszcze to, jeszcze to, ale nagrałam na YouTube'a właśnie roladę szpinakową, to co widzieliście, więc już to wpadło na kanał, możecie sobie zobaczyć. No, prawie dwudziesta czwarta. Dzieci chyba śpią, zaraz ich pobudzę. Arkadiusz już wstał, bo też zasnął. <laughs> I za godzinkę jedziemy na lotnisko do Katowic. A jeszcze żeśmy oglądali dzisiaj wieczorkiem całą rodzinką film Jutro będzie lepiej, także też bardzo, bardzo serdecznie Wam ten film polecam, bo jest mega. Dobra, to co? Widzimy się na lotnisku. Zobaczymy, czy będzie dużo ludzi, czy nie, bo aż sama jestem ciekawa. Gdzieś koło trzeciej powinniśmy być, czwartej na lotnisku, o szóstej mamy lot. Także jeszcze, no jeszcze się z Wami połączę na lotnisku. A co? W nocy. Już na lotnisku.
Bawimy się maseczkami. Julia tańczy.
Słuchajcie, dotarliśmy. No jest która? Czwarta rano. Muszę ten...
Ja już tutaj się wbijam, bo Izabela nie chce mnie wpuścić do swojego <laughs> vloga, więc ja się tutaj wbijam. Mam maseczkę na ucho.
Jestem zła już na niego, jest czwarta rano i nie mam ochoty na żarty. No, bo mi tutaj gada jakieś takie bzdury.
No mało ja banana.
Słuchajcie, troszkę ludzi jest, no ale znowu nie ma jakichś takich bardzo dużych, ja nie wiem, tutaj kolejek.
Będzie pełny samolot.
Ponoć, ponoć jest dziewiętnaście lotów, a pan nam powiedział w tym, w samochodzie, jak zostawialiśmy nasz samochód na, na czym?
Parkingu.
Na parkingu. No właśnie, kurczę, czwarta rano, ja nie mam słów, pomóżcie mi. Och, że,
Ja jestem jak nowonarodzony.
że jeszcze dwa dni temu było ten, były tylko dwa loty.
Bo jest, nie ma sezonu.
No nie ma sezonu, no ale też chyba przez taką sytuację. <laughs> Jula pobudzona. Dobra, wchodzimy zaraz przez brameczki kolejne.
To nasz główny Pisarz rodzinny wypełnia deklarację.
Tak, to są deklaracje, że nie mieliśmy do czynienia z kimś, kto miał COVID. I tutaj jest jeszcze w ciągu czternastu dni, a to to nie wiem, co to jest.
W ciągu czternastu dni.
Pobytowa.
Pobytowa deklaracja, tak?
Gdzie będziemy? A ja teraz pokażę tutaj już ile razy w Egipcie byłem, ale tutaj musisz...
Taką, taką trzeba.
Patrzcie, tu było raz Sharm, drugi raz Sharm. E, tu była Hurghada. Zobaczymy, co tutaj jest.
Ale ty się chwalisz, czy żalisz, że tak mało?
Żalę, że tak mało, dlatego trzeba więcej. No patrzcie, ile pustych stron, masakra. E, tu piętnastego marzec to Dubaj. Tutaj jest trochę więcej jeszcze takich z Azji, ale szukamy Egiptu. O, jest pięknie, jest znowu Hurghada, co jeszcze wizy były, teraz już nie ma wiz. I w sumie to tyle. I teraz e, będzie mój szósty raz w Egipcie.
Cieszysz się z tego powodu?
Bardzo się cieszę.
Ja mam Fiji Immigration.
O, tutaj Julka się teraz będzie chwalić. Fiji Immigration. Takiej pieczątki nie ma nikt w naszej rodzinie.
Korea.
O, Korea.
Tajlandia.
Coś jeszcze?
China.
China. Izabelka, co tam? Jak ty się w ogóle czujesz dzisiaj rano? Wyspałaś się? Bo ty spałaś troszkę.
Spałam troszkę w samochodzie i w domu. Czuję się dobrze i prowadzę spokój.
Ja myślałem, że pracujesz w kantorze, bo kantor masz ze sobą.
<laughs> O Jezu.
No dobrze, za chwilę będziemy przechodzić na strefę bezcłową.
No bo odcinek wlatuje na kanał o godzinie ósmej.
No, zaraz będę...
Tak, a my jesteśmy, tutaj jest godzina czwarta trzynaście.
Zaraz będzie na kanale, a jest czwarta.
Będziesz kupował?
Zobaczcie, w automatach woda jest po trzy złote, w samolocie po sześć. Ja jako strażnik czasu i oszczędność pieniędzy w naszym domu muszę pilnować naszych budżetów, więc kupimy wodę za trójkę.
No i bardzo dobrze. Ja myślę, że już chyba ten. Powiemy bye bye, widzimy się w Egipcie.
Widzimy się jutro.
Tak, bo ja jeszcze muszę to zmontować zaraz. Buziaki, kochani, widzimy się w Egipcie.
To pa!
Pa.